Czy dźwięk obwoluty haczącej o półkę sprawia, że wszystko się w tobie skręca? Czy masz już dość pogiętych i pozadzieranych brzegów obwoluty przy grzbiecie książki? Dość tego. Pora zabezpieczyć obwoluty naszych wydań specjalnych. A rozwiązanie? Idiotycznie proste. Celofan. Zdejmij obwolutę ze swojej książki i rozłóż ją na prosto na arkuszu folii. Następnie złap folię od góry, zagnij, wyrównaj obwolutę do brzegu, zostawiając zapas, dociśnij i to samo powtórz od dołu. Postaraj się maksymalnie docisnąć folię do obwoluty. Następnie weź książkę i wyrównaj na środku. Zagnij jeden brzeg i zostaje odciąć nadmiar folii. Nieodcięty może spowodować, że obwoluta nie będzie się ładnie domykała i tym samym się wygnie. I tyle. Żadnego kleju, żadnej filozofii. I odstawiamy na półkę, tym razem bez zgrzytów.